Cześć siemanko, jestem Kamil zero jeden, witam was w odcinku trzecim z Farminga siedemnastego, Farming Simulator siedemnaście dwa tysiące siedemnaście. I właśnie przyszedłem tutaj do wypożyczonego, wypożyczonej mm, wywrotki, żeby posprzedawać to, co mamy w silosach i żeby zarobić na jakieś zwierzęta, bo by się przydały. Teraz nie wiem na jakie. Owce, krowy czy świnie. Tutaj jest właśnie taki dylemat. Ale mi się wydaje, że raczej chyba w owce pójdziemy. Tylko tak o, co najpierw powywozimy? Mamy dwadzieścia jeden ton pojemności. Eee, pszenicę możemy do Denton gdzieś. Eee, R, A, tu coś takiego będzie N, R, start. Den coś, gdzie to jest? Denton Bakery. Musimy zaznaczyć sobie na mapie, żeby łatwo jej, łatwiej nam było dojechać. Tu odznacz miejsce. Aha, to tutaj na wprost i odbijemy. A, to łatwe. Ale taką mapkę zawsze warto mieć. I tak o, y, ten odcinek powinniście mieć w Full H D w sześćdziesięciu F P S-ach. Nie wiem co z tym programem, ale powinno być tyle. I powinniście mieć Full H D, a poprzedni odcinek mówiłem, że Full H D wszystko i tak dalej, a nie był Full H D. A to wszystko dlatego, że ten Shadowplay jest trochę dziwnym programem, jak go zaktualizowali. Ponieważ dziwnie się nagrywa właśnie. Raz H D, raz Full H D, takie głupie, ale no tak jest. Może ten powinien być Full H D, a poprzedni no niestety macie w H D, ale w sześćdziesięciu F P S-ach. Ale jest odcinek i będziecie mieli czwarty też Full H D. To bodajże tutaj. Ile zarobimy? No, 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 nawet. Nawet, nawet. Dobra, już tędy nie wyjadę. Ustawić się trzeba normalnie, a nie już kombinować jak najszybciej wyjechać. I dobra, to za... A to... Uuu, już znak zje... Już znak strąciłem. Ale może nie można tak...
Wiecie co w sumie? Czekajcie, zaraz włączymy sobie radyjko, tylko nie wiem, jak to się robiło. Pyk. Pyk, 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 pyk. Głośność radia dam na dziesięć. Da się mniej? Nie, da się na dziesięć. Radio włącz. To nie słyszę nic. Jest, leci. Co za muzyka dziwna. Nie chcę. Może jeszcze YouTube się przyczepi, że jakąś muzykę puszczam w filmikie, w filmiku i tak dalej. Więc to nie, nie, nie. I musimy sprzedać kolejne coś. Mi się wydaje, teraz soję bym sprzedał. <clears throat> Ale czas mogę przyspieszyć. Albo nie, nie, bo ja mam powypożyczone maszyny. To nie. Tego nie. Maszyny są powypożyczane, nie chcę ich ten stracić. Dobra, pod górkę wjedziemy. Bo nie chcę, znaczy nie, że stracić, ale nie chcę dodatkowych kosztów ponieść. Tą przyczepę musimy sprzedać i jakieś zwierzęta kupić. Właśnie nie wiem co, no. Tak myślę nad owcami. I chyba owce kupimy. Bo świnie brzydkie są. Brzydkie, nie podobają mi się, nie, nie. Wiem tylko, że one jedzą rzepak, tak dalej, wszystko ten. Trzeba im przywozić. I tylko to wiem. A z misjami nadal nie wiem. Możecie mi napisać, żebym w czwartym odcinku tam już coś zrobił z misjami, ale to już raczej sam się dowiem, jak misję robić. O ja cię! I trzeba od nowa zakręcić, o ja cię. Taki skręt ta naczepa ma, że... No i ten ciągnik też ma taki wolny ten skręt, że... O jest, dobra. Pszenicy już, pszenicę już zostawiamy. Jęczmień czternaście. Soja siedem mamy, ale ona jest najdroższa. W sumie, co tu jest najdroższe? Hmm, soi, soja jest taka dobra, albo słoneczniki. Do Mary's Farm. Słoneczniki, tak myślałem. Słoneczniki start. I od razu na mapie musimy zaznaczyć. Już muszę ogarniać, mapa jest na pierwszym, okej. Pyk, odznacz. Tu jedziemy. A, to tak jak jechaliśmy w pierwszym chyba odcinku. Tak. Jak się nie mylę.
I czwarty, czwarty lub piąty odcinek powinniście mieć na multi. Tak, na multi. Dobrze słyszeliście. <laughs> Na multiplayerze z kilkoma osobami. Jak to się uda, to naprawdę będzie fajna seria. A jak nie, no to na singlu sobie pogram, modyfikacje jakieś powgrywam i będzie dobrze. Żeby jakoś tutaj tą farmę powiększyć, tak dalej. No, wiecie o co chodzi. <clears throat> Tylko nie wiem teraz tak o, czy może nowy kombajn, przyczepa czy siewnik? Siewnik z kultywatorem byłoby to rozwiązanie dobre, ale zwierzęta nam przyniosą dalszy. Tak myślałem, że dzisiaj mama mi wbije do pokoju i wbiła. Dobra, ja to zamarzę gdzieś szósta minuta nagrania. Wyciszony dźwięk mieliście, mama przyszła do pokoju. Okej. Ale wolno tutaj to jest strasznie. Znaczy się wolny jest ciągnik. Pod górkę strasznie zwalnia. Okej, ja światełek tych ostrzegawczych nie włączyłem. Muszę zobaczyć, jak one odbijają się. No, że odbijają się w naczepie i tak dalej, to to jest tutaj piękne właśnie. Dobrze, że to zrobili. Tutaj to super. Ale dlaczego dopiero w siedemnastym farmingu? Jeszcze gleby trzy D nie ma, no. To to naprawdę kiepsko. Ale mi się wydaje, jak chcą zrobić glebę trzy D taką porządną i dziewiętnastka może będzie lepsze. W sumie mi się wydaje, na dziewiętnastce stracą dużo. Farming dużo straci, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym wychodzi, powinien wyjść jesienią e, Cat, Cattle and Crops albo Crops, e, Cattle and Crops, coś takiego, chyba źle to czytam i wymawiam w ogóle. Ale wiecie chyba o co chodzi, też symulator farmy, symulator rolniczy ogólnie. Jak widziałem e, alfa, zwiastun alfa, no to grafika nie jest na najniższym poziomie, nie jest na wysokim poziomie. Znaczy, znaczy się nie jest zaawansowany. Jest po prostu dobra, dobra grafika, jeżeli chodzi o wszystko. E, o rośliny i tak dalej, to powiedziałbym nawet, że lepsza niż w farmingu.
E, wiem, że tam będą pory roku, gleba trzy D, która będzie jeszcze poprawiana na pewno. Wszystko tam będzie jeszcze do, dopracowywane i tak dalej, ale jak na y, wersję alfa, to Farming jest pod tą grą. Jak dla mnie, Farming jest po, pod tą grą. Jakby był jakiś ranking, to ona już jest u mnie na pierwszym miejscu, a na drugim Farming. A myślałem zawsze na odwrót, że tu Farming jest wszystko super. Ale jak w końcu no, zobaczyłem ten kolejny zwiastun i dowiedziałem się, że jeszcze rok będą robić tą grę i pory roku tam też są, to to ta gra będzie najlepsza z symulatorów rolniczych lub może Farming dziewiętnaście, zobaczymy. Ale tutaj ona będzie według mnie taka najlepsza. O, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze rok czasu, teraz Farming siedemnaście jest hitem. Wszystko tu fajnie. Gdzie ja jadę? O, ale wyrobiłem. A no na farmę, dobrze. Nie, skrzynka! O nie, już nie mam skrzynki. Już farminga mi nie przyślą. No skrzynki nie ma. <laughs> Dobra. Zarobiliśmy trochę. Mógłbym kupić. W sumie z chęcią kupię. Miałem powywozić dużo tych rzeczy, ale to jest jeżdżenia i jeżdżenia. Ja to z chęcią zrobię poza, poza nagraniami, bo tu widzicie, nagranie to, to zajmie całe, całe nagranie, wożenie tego. A chciałbym coś jeszcze innego zrobić, ale wyrobiłem. Ładnie. Ej, dziewięć jest. Do sklepu musimy zajechać. I zabrać tą naszą do zwierząt, pojechać, kupić zwierzęta, przywieźć je i już będzie koniec odcineczka. Ja tu bułeczkę sobie jem, więc możecie nieraz słyszeć, jak coś gryzę. Taka chrupiąca, dobra. Polecam. No dobra, dobra. Wow, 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 ale zakręcam. W sumie powinienem się na farmie skupić, ale no. Zbieranie i tak dalej, sadzenie. A ja tu od zwierząt zaczynam. Zacznę od e, owiec na razie. Tyle ile mogę, tyle ich kupię. I zobaczymy, jak to będzie. Mi się wydaje, kupię te kilka owiec. I chyba poje-, pójdziemy właśnie na farmę, żeby te zboża i tak dalej robić i zbierać.
Dlaczego to jest zakaz wjazdu? Dobra, przepisowo. Kierunkowskazik. Wyłączenie kierunkowskaziku, skręcamy. Skręcamy i hamulec. I cofanko, ale ładnie się odbijają te ostrzegawcze. Okej. I mamy jechać po... do Mary's Farm. Czy jak to tam jest? Mary's Farm, no dobrze. Marys nie, Mary's Farm. Tak, dobrze czytam. Tu góry. Dobra, skręcam tutaj. I tutaj na prawo i lecimy tak jak tam się leciało. Okej. Wiecie, byłoby mi ba- byłbym war bardzo zadowolony, żeby pod tym filmikiem było dwadzieścia łapek w górę. Jak będzie dwadzieścia, to super się ucieszę. Jak będzie jeszcze więcej, to skakam z radości. <laughs> A żeby tak było te dwadzieścia, wiecie, to tak lepiej się czuje, lepiej nagrywa się. Bo wiadomo, że w końcu ktoś to ogląda. Łapeczki są, podoba się wam. Właśnie. Jak tam unboxing? No, nagrywam te trzy odcinki właśnie w dniu premiery. To mówiłem już chyba w drugim odcinku. I na telefonie sobie zobaczę, jak tam unboxing farminga się trzyma. W telefonie. Ej no, aplikacje, YouTube. Jak to sieci nie ma? Jest. O, już myślałem, że źle jadę. Unboxing farminga. Mamy godzinę osiemnastą piętnaście. Ty, jestem zadowolony. Mamy godzinę osiemnastą piętnaście. Unboxing był godzinę temu udostępniony. I wyświetlenia, zgadujcie. trzy, dwa, jeden. trzydzieści dwa wyświetlenia. <laughs> Nie, nie jest źle. Jak na godzinę to nie jest źle. I że to u mnie tyle jest. Łapek nie zobaczę. Nie zobaczę łapki. sześć w górę, jedna w dół. No i jakie na godzinę jest dobrze. Jest dobrze na godzinę. Podoba mi się. Tutaj podoba mi się. Okej, komentarze jakieś są? Jest. E, a dla kogo tamte gry? Wiem. Tak, dla beki. Tamte dwie to na konkurs. Konkurs, biorę udział jak będzie. <laughs> E, co tu? Jakiś konkurs? Już jest siedemnastka, takie pytania. No, no, możecie pisać właśnie pytania, podpowiadam sobie.
Ta, tu dużo osób pisze, że na konkurs i tak dalej. Konkurs będzie, biorę udział. <laughs> A powiem wam dopiero w, w jakimś tam farmingu, w czwartym, może w piątym. Jak nie zapomnę, przypomnijcie mi, to yy, powiem wam, na co były mi tamte dwie sztuki dodatkowe gry. Tylko sobie najpierw musimy kupić tutaj. To już wiecie co, nie zdążę jechać, bo to całą mapę jechać tylko. R? O, jest! Owca. Owca, owca, kup. dziesięć możemy kupić. Kupujemy. pięć. Suma dwadzieścia sześć. A to możemy kupić na maksa. Jest. Kup. A tu potwierdź. Chcę zapłacić. Mam owce? Mam owce! Patrzcie! Mam owce. I to białe wszystkie. A to, to one jak tam by jakby jakieś sztandary posągi stały i się nie ruszały. Oj, tutaj słabo. Wiecie co? Przez pięć minut mam jechać tam do góry z owcami. Dobra, dla was to zrobię. Macie oglądać, no. Dla was przejadę. Mógłbym to poza odcinkiem zrobić. Ale w sumie fajnie mi się tak gada z samym sobą, tak do mikrofonu, no, czyli z wami. No i jest dobrze. Muszę wyjechać po prostu tam na drogę. Droga i w lewo. Ale z górki będzie fajnie. Patrzcie. Ło, ale skoczył. Tylko żeby nie w drzewo. O, jak ładnie. Nie było tak, tak yy, ekstremalnie. Było tak normalnie. Mm, awaryjne. Jeden, drugi. Fajnie, że przy światłach nie ma takiego laga. To tak, tak wkurzało bardzo, że... O, jacia. A, tu w prawo, o. A, ja mam jechać tam. Ja, ja chciałem do świni jechać. A, to mam bliżej. No. To teraz wjeżdżamy tutaj, tam na wprost, przez pole czternaste i na pole jedenaste. No wolne te ciągniki mamy. Nie powiem, wolne.
Tutaj trochę do góry, pole czternaste, polutko jedenaste. I ówce! Chcę wam jeszcze je puścić tam, zobaczyć, czy będę mógł słomy wsypać. Nie będę już pod górę wjeżdżał, bo on zwolni i to dużo ten traktor. Ale patrzcie, pola są niektóre zasiane. W piętnastce tego nie było. Tutaj mi się to podoba. Spodobało mi się. Dobra. I teraz tak. Pewnie tutaj, tak. Tutaj je zostawiam. R? Jest. Wyładuj wszystkie dziesięć. Potwierdź. Tak. Owce mamy! Mamy owce, patrzcie. Hop. Owca. Czemu ona jakoś tak chodzi, tak, tak zacinając się? Ty, ładne. Tutaj ładne, ładna grafika tego. Ale jeść nic nie mogą. Biedne owieczki. Pod I. No jak się słomy tu nie przyjmuje? A. Albo tako podjadę. Nie. Serio się zaczepiłem. Nie chcę spaść do wody, do jeziora. Tutaj może muszę wyładować. Wyładuj tutaj. Lewy kontrol I. Mi się wydaje, że muszę jakimś ładowaczem to wsypać. Chociaż wątpię, ale sprawdzić można, bo jak robiłem samouczka ze świniami, to, a to też, to też chcę wyładować. Lewy si... Co jest? Dobra, tą przyczepę sprzedam już, oddam im. A ładowaczem później się pobawię. Dobra, więc ja tutaj... Ale ładne. Tutaj stanę sobie i na tle owieczek się pożegnam. Dzięki za oglądanie odcinka. Łapeczki bardzo mile widziane. Ale tak, jak się spodoba, łapkę w górę zostawcie, będę wiedział. Nie spodobał się, w dół możecie zostawić. Wtedy będę wiedział, czy się spodobał odcinek, czy nie. A więc już dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, no i cześć.